Dzień dobry, dzisiaj będziemy grali w Minecraft Survival, ale tylko na jednym biomie, czyli pustynnym. Gra pewnie będzie na pewno trudna. Mam nadzieję, że Wam się seria spodoba. A jeżeli Wam się spodobała, to klikaj łapkę w górę. Jeżeli będzie pod tym filmem tak z 5 łapek w górę, to będziemy tę serię nagrywać dalej. Teraz już lecę bez przedłużenia, zbieram tam patyczki i będziemy musieli niestety także zabić tego króliczka, jeżeli chcemy mieć mięso. Patrzę tutaj tylko, co jest. Zrobię jeszcze tylko jedną rzecz. Robię chwilowe cięcie. Dobra, jestem już po tym cięciu, trochę nazbierałem itemków. Dalej jest ta pustynia, więc my będziemy mieli małe dalej problemy. Szukamy dalej tej wioski, tylko nigdzie jej nie umiem znaleźć. I będziemy jej dalej szukać. Na razie mamy mało tych rzeczy, a jeżeli chcemy tutaj przetrwać, to właśnie musimy na coś takiego uważać. Drewna nie mamy, jedynie te patyki z tego. A z czego zauważyłem, to desek się nie da za bardzo z patyczków robić. To tak, będzie wielki problem, nie mały. Tam jest woda, to będziemy obok niej chodzić, bo zazwyczaj obok wody są wioski. I to akurat spoko. O, tu jest cyk. Nie wiem, co tutaj robi woda, to przecież jest pustynia, tego nie rozumiem w tym całym Minecrafcie. Wow, utknąłem. Będzie mała lipka troszeczkę, więc mamy na szczęście troszeczkę piasku, więc wyjdziemy. No, o, możemy cukier zrobić, ale nieważne. Tam jest cave'ik, ale za bardzo bym tam nie wchodził, bo nie mam itemów. Tam jest jeszcze ta trzcina cukrowa, ale nie wiem totalnie, po co mi teraz. Tam jest chyba już koniec mapy, bo takich wielkich oceanów chyba nie ma. Ale nie wiem, mogę się mylić. Tam jest jakaś magma. Kurczę, czemu ja tu skoczyłem? Halo, jakieś wioseczki, nic, naprawdę? No cóż.
Będziemy mieli małą lipę, troszeczkę nudny odcinek. Jak nie znajdziemy żadnej wioski. Wiem coś... O, tam jest studnia. Chodź, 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 chodź. Chodź tam, dobrze, dobrze. No i mamy, kąpiemy się. Tu jakieś wow, jakie to jest dwie, ej. Przyznajcie, że to jest ładne. Szkoda, żebym ten węgiel wykopał, ale nie mam za bardzo rzeczy. Nawet drewnianego kilofa nie mogę zrobić. Przynajmniej mam trochę patyczków. Jest! Wioska! Nareszcie! Szybko, włączaj gaz, włączaj gaz, włączaj gaz, włączaj, włączaj gaz, włączaj gaz, włączaj gaz, włączaj, włączaj gaz. Włączaj, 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 włączaj gaz. Chodź, chodź, chodź. Jest! Wow, dużo jest te... A tam jest jeszcze piramida, to najpierw zajrzę do tej wioski, aby mieć jakieś itemki. Jest, są nawet villagerzy. Czyli, że to nie jest opuszczone. Wezmę sobie tak łóżeczko. Mam jeszcze snopki siana, to sobie wezmę, aby mieć chlebuś. Ciche mam te dźwięki z Minecrafta. No ale teraz nie będę ich sobie przygłaśniał. A więc lecimy, lecimy. O, jest kotek, jaki słodki kotek. Oj, nie lubi mnie. Ej, bardzo niegrzeczny kotek. Masz mnie nie lubić. Lubić, no lub mnie. No lub, lub. Nie, nie polubił. No mówią, że koty to przyjaciele na zawsze. Pff, to nie jest obraza wcale miłości. Ja tu będę cywilizację robił, panie kot. Powinieneś mi dziękować. No na razie jestem nawet nie w epoce kamienia, ale się nie interesuj swoimi sprawami, kotek. Wow, tam też coś... Ej, tam jest druga wioska? Nazwę to wioskowy odcinek. Okej. Znajdowanie przejść po tej górze to chyba nie największy problem.
O, kolejny kotek, no chodź, bądź moim przyjacielem. No i kolejny, który się nie słucha. Chodzimy, wchodzimy i jest, mamy! Aha, to tak. Myślałem, że będą jakieś lepsze itemy, no może jakieś drewno w końcu. O, możemy przynajmniej pszenicę zrobić. A kowal tu przynajmniej macie tu kowala przynajmniej. Ładnie te zielone łóżka wyglądają. Moim ulubionym kolorem jest tak niebieski i czerwony, ale lubię też tak trochę zielony, więc wchodzimy tu. No nie, kaktusy, serio. Jakieś rzeczy, ale zabieramy wszystko, bo to jest taki tryb, że tu to wszystko się może przydać. A że to wszędzie. No i pięknie musimy iść do łóżka, do wyra, do wyra. I idziemy spać, no chodź, spamy, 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 spamy. No i o, jest pochodnie przynajmniej, ale fajnie. Przyda się do kopalni, tylko że teraz tu jest ciepło, to może nie będę zabierał. No chodź, no powinienem już iść spać, no, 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 no. Halo, panie Minecraft, czy może pan... O, o, o. Fajnie, udało się. Jesteśmy, spamy. Dobra, a raczej nie spamy, tylko śpimy. Jakie źle mówię, ale mamy kolejną pszeniczkę. Ja tu chyba się osiedlę, bo nie dość, że to ładnie tutaj wygląda. No przyznajcie, taka wioska na zboczu. Jeszcze bym tego gościa tu zaatakował, ale to najpierw sobie jeszcze tutaj pogrzberam. Kurczę. No, podejdź, podejdź, podejdź. O, o, oj, oj, oj. A, okej, ja mam ten tryb pokojowy. Przepraszam za to, że mam tryb pokojowy, ale ja niestety, ale nie za bardzo umiem jeszcze grać na tych zwykłych trybach, więc musimy o tak zaatakować. Chodź, daj mi żelazo w końcu, bo tęsknię za żelazem, nie mam nawet craftingu, ale to się z domów weźmie, rozwali i będzie drewno. Wiecie, rozwalam jedynego ochroniarza tej wioski. Jestem złym mordercą. Ale czy mogą być dobrzy mordercy? Chyba nie, więc... Zginiesz? O nie, te domki też są z piasku, to zapomniałem, czyli z nich też drewna nie będzie. Oj. Ej, ile ten golem ma tego HP? No, nareszcie, ile? 3.
No tylko na kilo starczy. No i może jakiś miecz. Miecz i łopatę starczy. No a to jest pewnie ten twardy piasek. Chciałbym tam na górę wejść. Na razie mamy 9 minut odcinka, więc całkiem spoko. Chyba tak, to będzie taki jeden z nudniejszych odcinków. Uuu. A takich ludzi też... A ile ty tam sprzedawałeś? O, jeden szmaragd. No to mało, wiesz? Czekajcie, czekajcie, my musimy tam wejść. Ej, jeżeli tu jest kowal, to gdzieś jest ten. Ale proszę się przesunąć. No, no, przesuń się. O. Gdzieś tu musi być... A tutaj byłem już. Czekajcie, gdzie ja tu nie byłem jeszcze? Tak, wiem, że w tej pustynnej coś tam... A no i niestety nic takiego fajnego, co by nam się przydało. Ale mamy strasznie dużo tych kaktusów, że ja chyba chcę się zabić. Ja chcę się zabić. Nie, nie zabijamy się. Tam u góry jeszcze coś jest. A że mam dużo tych kaktusów, to tam wejdziemy kaktusami. A nie, nie da się kaktusami wchodzić? Kurczę, ten kot mógł mi powiedzieć, no. Ale mi nie powiedział, bo nie jest family friendly. No, wchodzimy, wchodzimy. Tam jest ta wieżyczka. To znaczy się pustynna, a wiecie, o co mi chodzi. To do niej też się wybierzemy, tylko ja bym najpierw te domki tam obczaił. To znaczy się tu domki, bo już tu doszedłem. Tu jest dach jakiegoś domku, ale... Jest! Jest kowal! Tylko że bez... Czy to nie jest... Nie, nie, nie. No to z jakie mam drewno pozyskać? Oj, to będzie nudna wersja. To będzie nudna wersja. O, tak, tak. No nie, ale ja już tego nie mam ochoty brać. Przynajmniej ten zielony barwnik wezmę. Jak oni tutaj żyją, skoro nawet mają za żarcie tylko chleb? Nie mają wody. Jeżeli chcemy jakieś drewno pozyskać, to chyba jedynie z tamtej świątyni. No cóż, idziemy. Potem jeszcze do tamtej wioski. Może mi coś lepszego zaoferują. Mamy snop siana, więc chodź świątynia. O, fajnie, udało mi się. Chodź tu, chodź snopku.
Jest świątynia! Ura! Nareszcie! Ale będzie super. Czekajcie, Ctrl i W. Tak, tak się przyspiesza. Ale dziwnie jest położona ta, jak mam być szczery. Ale najważniejsze jest tylko to, że zaraz tam wejdziemy i powiemy, że to jest nasze. Ta, tylko to teraz potrwa. Patykiem to rozwalę. Albo nie, lepiej snopem siana, na wszelki wypadek jakbyśmy spadali i nie przeżyli jakimś cudem. Okej. Tu mamy takie rzeczy. Nie za bardzo przydatne. Tu mamy takie rzeczy. Trochę bardziej przydatniejsze. W ogóle to też rozwalę, bo mnie niepokoi. Tu mamy, no... Powiedziałbym, że trochę badziewne itemy. Może to ostatnia skrzynka? Nie, żadnego drewna. Ale mnóstwo kości. Czy ta gra mnie aż tak musi nienawidzić? No come on, chyba nie. Jeszcze wezmę sobie to TNT. Oho, i teraz nie mam się czym podbudować. Nie mam, 7 piasku. Okej, to lecimy z tym. Powiedziałbym, że nie najlepsza jest ta świątynia, zwłaszcza że teraz musimy się wykopywać. No dobra, robię cięcie, za chwilę do was wracam. Oj, czekać, bo to mam zawsze z tym problem. Dobra, wyszłem stąd. Jak widzicie, jest bardzo nieciekawa ta seria. Chociaż jeżeli wam się podoba, to 5 łapek w górę i obiecuję wam, że będzie więcej odcinków z tej serii. No, nie za bardzo było tu itemów. Następnym razem proszę się lepiej postarać, bo na razie tutaj umrzemy po prostu. Ja się z wami żegnam. Pa.